Czy są jakieś nowości o Kate Walker?
Jeszcze nie ma, szefie.
Miała zjawić się w Nowym Jorku kilka tygodni temu.
Posunęła się zbyt daleko. Stracimy ją. Ona nie zamierza wrócić.
Dzwoń do niej.
Syberia jest wyspą. Wyspą zagubioną w oceanie. Ludzie mówią, że Syberia nie istnieje, ale ludzie się mylą. Wyspę pokrywa wysoka trawa. Dziwna trawa, która wyrasta ze śniegu. Mamuty żywią się nią cały czas. Są zawsze głodne.
Hans, musisz odpocząć. Jesteś rozpalony.
Zabierz mnie na Syberię, Kate Walker. Proszę.
Mamuty, Syberia to tylko marzenie, dziecięce marzenie.
Obiecaj mi, Kate.
Ona nie odpowiada na nasze wiadomości.
Spróbuj jeszcze raz do diabła, próbuj dalej.
Halo, panna Walker? Proszę poczekać, ja...
Dawaj! Kate, daj spokój, odezwij się. Rozumiem, że twoje ostatnie zadanie było dla ciebie kłopotliwe, ale wiesz, że nasza firma umie wyrazić swą wdzięczność. Kate, najwyższy czas, byś wróciła do domu. Tu w Nowym Jorku jest twoje miejsce, tu masz pracę, przyjaciół, całe życie. Kate! Kate! Kate Walker!
Obiecuję, Hans. Jedziemy na Syberię. Maszyna z cylindrami Hansa. Kolejna rzecz, którą zabrał, gdy wsiedliśmy do pociągu. Hm? Figurka mamuta. Witaj.
Witaj, Kate Walker.
Wiesz co? Jestem szczęśliwa, że jestem tutaj i że jedziemy spełnić twe marzenia.
Moje marzenia są teraz twoimi, Kate Walker.
Kiedy ruszamy dalej?
Chcę wyjechać jak najszybciej, ale Oskar podejmuje decyzję. On odpowiada za pociąg.
Nie chcę cię urazić, ale nie sądzisz, że ta podróż może być zbyt ciężka dla człowieka w tym wieku?
Jadę na Syberię, Kate Walker. Koniec dyskusji. Rozumiesz?
Gdzie jesteśmy, Hans?
Gdzieś na drodze na Syberię.
A czy to jeszcze daleko?
Nawet bardzo.
Nikt nigdy nie widział tej wyspy. Żaden z podróżników nawet o niej nie wspomniał, a do tego nie ma jej na żadnej mapie, Hans.
Wiem, że Syberia istnieje, Kate Walker.
Sądzisz, że pociąg może dojechać jeszcze daleko? Tam jest tyle śniegu i trzaskający mróz.
Zaprojektowałem go i zbudowałem, Kate. Pamiętałaś o tym, by go nakręcić?
Nie, jeszcze nie.
Więc zrób to i odjeżdżamy.
A jak tutaj nakręcić pociąg?
Na początku peronu jest maszyna nakręcająca. Spytaj Oskara, on ci pokaże.
Do zobaczenia, Hans.
Tak, do zobaczenia.
Halo?
Kate Walker? Tu Oskar, twój maszynista.
Oskar? Ty używasz telefonu?
Pan Voralberg zamontował mi coś podobnego, zainspirowany pani miniaturowym urządzeniem. Pan Voralberg jest ogromną skarbnicą wiedzy. Dzwonię, by poinformować, że właśnie wjechaliśmy na stację, Kate Walker.
Wspaniale! Co to za stacja?
Stacja znajduje się w miasteczku Romansburg, Kate Walker.
Dobrze, pójdę się rozejrzeć.
Proszę na siebie uważać, Kate Walker.
Oczywiście, Oskarze. Zbyt chłodno na prysznic. Mimo to dziękuję.
Witamy w Romansburgu, ostatnim miasteczku przed rozległą, mroźną tundrą. Pułkownik w stanie spoczynku Emaliow Gopaczew, strażnik szańców Imperium i kierownik sklepu do pani usług. W czym mogę?
Witamy panie i panów odwiedzających Romansburg. Znajdujecie się państwo u wrót tundry.
O, na co to?
To ostatnia osada przed niezmierzonymi przestrzeniami zmrożonych pustkowi.
Równie dobrze mogę udawać bałwana.
Hmm, cóż za powitanie. Cóż za dziwne miasteczko. Co o tym sądzisz, Oskarze?
Pociągi w ogóle nie powinny się zatrzymywać. Ja po prostu nie lubię stacji, Kate Walker. I miasteczek leżących wokół nich.
Trochę generalizujesz.
Całe miasteczko jest ponure i nie podobają mi się domy tam na dole. Dla mnie oznaczają tylko jedno – problemy. Musimy być bardzo ostrożni.
Aha, wciąż ten sam bojący dudek.
Nie mogę zmienić swojego programu, Kate Walker.
Czasami zadaję sobie pytanie, czy nie powinnam wrócić do Nowego Jorku.
Tęsknisz za nim, Kate Walker?
Nie wiem.
Wydaje mi się, że nigdy nie wrócisz do domu, Kate Walker. Jest już na to za późno.
Oskarze, a niby skąd tak nieoczekiwanie pojawiła się u ciebie funkcja psychologiczna? Hans nie wygląda dobrze, nie sądzisz?
Jego pasja jest wielka, lecz mechanizm zużyty, Kate Walker.
Tak, też tak sądzę. Czasami mówię sobie, że to tylko złudzenie stworzone przez mą wyobraźnię, a Syberia jest tylko iluzją.
Zadajesz sobie przedziwne pytania, Kate Walker. Dotyka mnie to, że tak łatwo kwestionujesz moje istnienie. Nawet bardziej to, że kwestionujesz istnienie pana Voralberga.
Wybacz mi, Oskarze. To było głupie z mojej strony. Czy sądzisz, że jesteśmy już niedaleko od naszego celu, Oskarze?
Robi się zimniej, to pewne. Osobiście nie mam żadnego celu. Ale pociągu i mnie nie zaprojektowano, byśmy działali wiecznie. Będę wdzięczny, jeśli porozmawiasz o tych sprawach z panem Voralbergiem.
Co sądzisz o tej historii z mamutami, Oskarze?
Kate Walker, moim zadaniem nie jest komentowanie ludzkich marzeń i utopii. Moje zadanie wykonuję właśnie tutaj.
Hmm, czasami się dziwię. Koniec podróży nastąpi, gdy odnajdziemy Syberię, prawda, Oskarze?
Kate Walker, proszę, ja...
Nie jestem zaprogramowany na takie odpowiedzi. Jestem tylko automatem. Wiem, Oskarze, wszystko jasne. Oskarze, czy pociąg jest gotów do kontynuowania podróży?
Co sugerujesz, Kate Walker? Dbam o niego z najwyższą uwagą.
Tak, wiem, Oskarze, ale miałam na myśli, że w tym surowym klimacie...
Został zaprojektowany na przetrwanie w takich warunkach, Kate Walker. Musisz go tylko nakręcić.
A nie przemknęło ci choć przez moment, by zająć się tym osobiście?
Mój układ trybów jest delikatny i skomplikowany. Nie najlepiej znosi surową zimę, Kate Walker.
Cóż za niespodzianka! Do zobaczenia!
Na razie, Kate Walker.
Witaj, Oskarze!
Dzień dobry, Kate Walker.
Oskarze, czy sądzisz, że pan Voralberg będzie w stanie odpowiedzieć na kilka moich pytań?
Lepiej niż ja, Kate Walker.
Chyba masz rację. Gotowe, Oskarze? Nakręciłam pociąg. Możemy ruszać.
Wykluczone, Kate Walker.
Ależ dlaczego?
Wkrótce znajdziemy się w ekstremalnych warunkach, Kate Walker. Potrzebny będzie węgiel, by się ogrzać.
Hmm, tym razem nie mylisz się, Oskarze. Trochę tu mroźno.
Gdy tylko napełnisz lorę, odjeżdżamy, Kate Walker.
Dobrze, zobaczę, co da się zrobić. Do zobaczenia!
Na razie, Kate Walker.
Cześć, nazywam się Kate Walker.
Cześć! A ja jestem Malka.
Ja jestem Kate Walker. A ty? Ty, Malka... I jak dalej?
Malka, po prostu Malka.
Pójdę już. Zobaczę, co da się zrobić.
Wróć do mnie jeszcze. Lubię cię, Kate.
Hmm, coś jest nie w porządku z tą maszyną.
Witam pana. Nazywam się Kate Walker i...
Ho, ho, ho! Pani jest Amerykanką. Amerykanka w takiej dziurze to rzadki przypadek. Jestem pułkownik Emeliow i w moich rękach spoczywa administracja tego okręgu.
Właśnie przyjechaliśmy pociągiem. Cóż za intrygujące miasteczko. Nie mogę się doczekać, by je zwiedzić, pułkowniku.
Tu nie ma zbyt wiele do oglądania. To i owo, ale przede wszystkim biel. Niekończąca się biel śnieżnej pustyni. Witam panią w ostatnim bastionie cywilizacji.
Pułkowniku, żeby wyruszyć, potrzebuję zapasu węgla. Nie wie pan, gdzie mogę go znaleźć?
Na zewnątrz jest maszyna ładująca. Może jej pani użyć, panno Walker. Na koszt państwa.
A jak działa ta, e, maszyneria?
Proszę pociągnąć tylko za dźwignię, a węgiel sam się wysypie. Automatyczne. Całkowicie automatyczne.
Podajnik węgla nie działa.
A, w takim wypadku musimy poczekać.
Poczekać? A jak długo?
O, tydzień, może dwa. Służby remontowe nie przyjeżdżają tu zbyt często.
Przyjaciel, z którym przyjechałam, zawitał do państwa dawno temu. Nazywa się Hans Vorarlberg. Czy pan go zna?
Jestem tu od niedawna.
Jedziemy dalej na północny wschód. Wspaniała podróż do niezwykłego miejsca. Myślę, że dotrzymuję towarzystwa człowiekowi, który chce spełnić swoje życiowe marzenie.
A, tacy ludzie jak pani, panno Walker, nigdy nie wracają do domu.
Proszę mi powiedzieć, pułkowniku, czy tędy przejeżdża dużo pociągów?
Raczej nie, ale ja jestem tu od niedawna.